Get your fucking hands up.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, a ze mną, ze mną, przede mną stoi nowy zestaw. Przywitamy się z chłopakami zaraz, ale teraz chciałbym wam pokazać ten piękny zestawik, który stoi przede mną. E, no co? Mówiłem, obiecałem, będzie nowy ciągnik. Miał być Claas i tak, nie, powiem, powiem tak. Pierwszy miał być Fendt, mówię sto procent Fendt, później Claas, ale zobaczyłem tego. Zobaczyłem go, dobrej cenie, no dobry, jak na ten traktor to dobrej cenie, w platynowej edycji, no coś pięknego. No i jest, Case Puma dwieście trzydzieści C V X, z tego co pamiętam, tak, C V X. No, przepiękny ciągnik, nie powiem. Sąsiad jak go zobaczył, to powiedział, że jemu się bardziej czerwone podobają, ale ja jak go zobaczyłem, patrzyłem też na czerwoną wersję, jakoś mi bardziej skradł serce, nie wiem czemu, ale no, no nie wiem, no ale jest przepiękny, dwieście siedemdziesiąt koni, z tego bodajże co pamiętam. Także no, no naprawdę fajny zestawik. E, z tym rozrzutnikiem teraz ten rozrzutnik przynajmniej pasuje do jakiegoś ciągnika, bo troszkę, z, e, nie że mocowo, ale Fendt był trochę za mały. I co? Nowy pług, Lemken, e, Lemken, Lemken, e, diament, e, dwunastka, diamant, dwunastka. E, nowa przyczepa, e, Metal Tech, e, jak widać tutaj się pięknie prezentuje. E, też, też S szesnaście na dwóch osiach tandem. Też kupiliśmy, mówię, a jak jest, pieniążki są, to, to ten. Witaj sąsiedzie!
No, siema.
E, no i tam Pumba gdzieś, gdzieś, nie wiem co, co on tutaj kombinuje. Aha, przygląda się pługowi, siema.
Ej Boże.
No, dobra. No, powoli będziemy jechać, ty jedź z tym zestawem, a ja jadę tym. Widzowie, słuchajcie tego teraz. Oh, no coś pięknego, no. Czekajcie, przy-, pogłosimy sobie. sześćdziesiąt. Czekajcie. No. Oh, nie no, chodzi przepięknie. Nie, sąsiad?
No. O, przy odpalaniu tego kopa ma.
No takie... Ja by cię chciał chłopiec jeść, dobra. My jedziemy sobie na pole obok sąsiada, a ty jedź na... Wiesz gdzie? Idź na sto sześć.
No.
Nie, jedź na sto sześć.
Na sto sześć?
No.
Dobra.
Czekaj, tutaj chyba wywiozłem gnój.
O, panie.
Nie, nie wywoziłem tutaj oborniczka.
Ale to się jeszcze na brudno.
Także lecimy sobie, tak jak mówię, z oborniczkiem. Bo, no, czemu nie? Trzeba ciągnik przetestować, już go trochę podocierałem. Nie powiem, bo trochę już porobiliśmy. Godzinę już zrobił u nas, półtorej godziny zrobił już u nas, także coś, coś robiliśmy, nie, nie powiem, bo... A, belki nie woziłem. Słomy. Kończyłem wozić. Ach, coś niesamowitego, no naprawdę. Bydle. Pię- sz- najszybka, no, najszybka. <laughs> Ja s- y, mówić nie potrafię. E, chyba i- najszybsza skrzynia w tej wsi, e, jeśli chodzi o ciągniki, bo pięćdziesiąt osiem na godzinę. Także tutaj całkiem fajnie to wygląda. Jedyny minus <laughs> to ten akumulator, że nie no, żartuję oczywiście, nowy akumulator jest. Ale nie, jedyny minus tutaj w tym ciągniku, jaki zauważyłem po pierwszym, e, jakby to jest niedopracowanie autora, wiecie, bo zobaczcie na światło. One są tak, no dziwnie to trochę wygląda, nie? Te tutaj. Mogłoby się to całe świecić, ale to też jest mniej więcej realne, nie? No to wiecie. No ale w każdym razie dźwięki to wszystko to jest, no bajka, bajka. Bajeczka. Sąsiada, ty co? Orasz mówisz?
Oram, oram.
No to...
Tam już część ten przygotowałem do siewu.
A to kukurydzę wiesz, nie? Tam.
Ta na wiosnę wszystko kukurydzą.
Okej. Tu też, czy...
Tak, tak, wszystko.
O. O, ci powiem, sąsiad, że to jest, to idzie. Sąsiad nie wiedział, sąsiad nie wiedział, że w ogóle kupię traktor. Dzisiaj się dowiedział tak naprawdę. O. Zaskoczyłem się, sąsiad, czy nie? Czy się spodziewałeś?
Myślałem, że w zimę kupisz. Jeszcze w tym sezonie Fender będziesz robił.
No robię. Będę robił fendę. Czekajcie, się napiję. Wyciągnę picie. O, dobra. No ja no jest, byle, kurde. Dziwne, żeby to nie szło. Opona Michelinka, chłopie. Sadzona jest piękna. Nówki gumy ogólnie, no, no ogólnie to jest traktor nowy, nie no to dziwne, żeby... O, o! Słyszycie to, widzowie? O Jezus Maria, jak to ryczy.
To to jest, kurde, maszyna. A i tak tam nie wystarczy. A teraz słuchajcie tego przyspieszenia. I się zaczyna. O! I, i bieg. Następny. Jeszcze, jeszcze, dawaj, dawaj, dawaj. Da o, stój, stój, stój. Stój, żartowałem, nie dawaj tak szybko. Zwariowałeś, tak, to, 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 to. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na drodze. Na drodze. O! Jak przyredukował, nie? No, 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 no. I, i wrzuć jeszcze jednego, dobra, już nie wrzuciłem. Tędy sobie przejdziemy, mamy łąkę też.
Automat?
No. Człowieku, to to się tak zbiera, że ja nie wiem. Się boję tym jeździć. Obciążniki z tyłu. Jeszcze lepsze dociążenie. O, panie, spokojnie. No i ładujemy tego, ten piękny zestaw. O, no jest piękny, no. O, zasuwę bym mógł w sumie zamknąć. To jeszcze sobie ustawię tak kamerkę. I dobra. Kurde, jeszcze parę dni do premiery farminga. Jeszcze... Wy to widzicie w sobotę. To dwa dni, dwa dni widzowie, także e, no na pewno, na pewno będzie live. No niestety zawiedliście mnie, bo myślałem, że się uda do Farminga dwadzieścia dwa, e, do początku Farminga dwadzieścia dwa wbić pięćset subów. No niestety zawiedliście mnie widzowie. Obrazić się na was nie obrażę, no ale myślałem, że damy radę. Ale jak nie, nie, nie teraz, to później, nie? W końcu wbijemy te pięćset subów, będzie git. Także... No chyba, że się jeszcze postaracie za te dwa dni, ale wątpię. No tak jak mówię, live będzie, e, myślę, że no jak w poniedziałek, bo ja zamówiłem sobie płytę, no bo ja jestem, e, jak jeśli chodzi o farminga, to muszę mieć płytę, nie wiem dlaczego, ale zamówiłem sobie płytę.
I dlatego e, nie wiem, kiedy mi to przyjdzie, raczej w poniedziałek, a jak nie, no to we wtorek, ale myślę, że myślę, że raczej na dziewięćdziesiąt, e, dziewięćdziesiąt procent mi przyjdzie w poniedziałek. Tylko nie mówię, że od rana będę od razu streama odpalał, bo też pewnie przyjdzie mi o drugiej gdzieś. Mm, także druga, trzecia, no tak, no popołudniowe godziny pewnie będzie to przychodzić, także od razu instaluję, ogarniam sobie samouczek jakiś i będziemy cisnąć, nie? E, ta seria, ta seria będzie ciągnięta jeszcze przez jakiś tydzień po premierze. Tydzień po premierze Farminga gdzieś tak myślę. Także też myślę, że tak, no zależy też jak to wszystko wyjdzie z tym nagrywaniem. E, subskrybujcie kanał, no tak jak już wcześniej powiedziałem, że nie wbiliście, to musicie zacząć subskrybować. A, już pełne? Niemożliwe. Pełne już faktycznie. Dobra. O, sąsiad, no, no powiem ci, że... Ej, on ma moc pasażera? Nie, nie ma. Ale czekaj. Mm. Nie. Nie ma. Szkoda. Szkoda, że nie ma, ale... Tu żebym, kurde, nie porysował znowu. No, chwyci go? Nie chwyci. Chwyci? Nie. O, sąsiad, tu mi ten wóz tak ustawiłeś, Jezu. Ach, czego bierze? No dobra, jakoś przejechałem. O. No jest niesamowity. Kto? I dobra, jedziemy sobie tędy. O, redukcja. I następny bieg. No tak. Dobra, to zwolnijmy sobie. I ciśniemy. Ach. Yeah. Co tam, sąsiad?
Jakoś leci.
Ale jest ładny, nie zestaw?
No.
<laughs> Coś.
Ty, a twój pracownik biega.
Co?
Zobacz, po moim polu. Napity chyba.
Chyba.
Nie, nie mam przerwy, bo pompa musi zabrać. Muszę załadować znowu kolejną beczkę.
A patrzcie widzowie, przerwy sobie robi kiedy chce, to jest dopiero dobra robota, a nie jakieś. <laughs> Dobra. To było na sieczkę. Obcięte. No dobra, to będzie ostatni chyba rozrzutnik. I będziemy kończyć. Tak, tak, coś mi się zdaje i myślę, że w następnym odcinku będziemy orać. Tak mi się coś wydaje właśnie. Zrobimy sobie z orki, oreczki oruni. E, tym nowym naszym diamentem. Razem z Pumą. No, myślę, że fajny zestawik. Już tak czy siak testowane było. Testowane było, czy to w ogóle będzie szło jakoś. Ale idzie jak, jak, jak dzik w kukurydzy. Powiem szczerze. O, chyba pompa spadła. O, z beczki. Ło, Jezu, widzowie, ja mnie tutaj ściągło. Dobra. Ale tutaj nic nie widać w tym owsie. Po tym ściernisku po owsie to tragedia robi coś. Znaczy coś niby widać, ale no ciężko. Dobra. No i całe pole mamy obskoczone. Roland z pięknym kejsiorem. Ładny zestawik, ładny. No i dobra. Aha, to czekaj, tędy. Tutaj to workę to nie chcę wjeżdżać. Dobra, i gaz.
O, Jezu. Powiem ci sąsiad, że zadowolony jestem.
A żeś wszedł w zakręt?
O, widziałeś to?
No.
Ja mówię, Boże! Bo jeszcze tam podskoczyła, podskoczył rozrzutnik na tym. Twoje, przy, na usy, usypaniu tej obory twojej. Ja mówię, Boże. Przewrócę go zaraz ten zestaw. Dobra. No i co? No w sumie to było na tyle w dzisiejszym odcineczku. O, weźmy sobie taki piękny akcencik. O, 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 o. Co no, ja wam serdecznie chciałbym podziękować za oglądanie tego odcinka. Eee, no, takich materiałów myślę, że będzie więcej. Znaczy, teraz już dziewiętnastki mniej, no bo jak wiemy, no, wychodzi za niedługo, a więc no czekajcie, wyczekujcie po prostu, wyczekujcie. Na razie oglądajcie to. Cieszcie się Farmingiem dziewiętnaście jeszcze póki nagrywamy, a później, później się zacznie, nie? Później, później będzie fajniej, no. No to co, do następnego, trzymajcie się. Cześć!